Zdecydowałam iść za Jezusem, zdecydowałam iść za Jezusem, zdecydowałam iść za Jezusem. Nie wrócę już, nie wrócę już. Chociaż samotna tą drogą idę, chociaż samotna tą drogą idę, chociaż samotna tą drogą idę, nie wrócę już, nie wrócę już. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Nie wrócę już, nie wrócę już. Ach, zabierz świat ten, a daj mi Zbawcę. Ach, zabierz świat ten, a daj mi Zbawcę. Ach, zabierz świat ten, a daj mi Zbawcę. Nie wrócę już, nie wrócę już. Zdecydowałam iść za Jezusem. Zdecydowałam iść za Jezusem. Zdecydowałam iść za Jezusem. Nie wrócę już, nie wrócę już. Chociaż samotna tą drogą idę, chociaż samotna tą drogą idę, chociaż samotna tą drogą idę, nie wrócę już, nie wrócę już. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Nie wrócę już, nie wrócę już. Ach, zabierz świat ten, a daj mi Zbawcę. Ach, zabierz świat ten, a daj mi Zbawcę. Ach, zabierz świat ten, a daj mi Zbawcę. Nie wrócę już, nie wrócę już. Nie wrócę już.